Interwencja Francji w Czadzie w latach osiemdziesiątych była bezpośrednio związana z niestabilnością polityczną i konfliktem wewnętrznym, który wstrząsał krajem od lat siedemdziesiątych. Po obaleniu prezydenta Tombalbaye i kolejnym przejściu w ręce różnych frakcji Czad znalazł się w stanie permanentnej wojny domowej. W latach osiemdziesiątych główną oś konfliktu stanowiła walka między rządem Hissène'a Habré, wspieranego przez Francję i częściowo Stany Zjednoczone, a opozycyjnymi ugrupowaniami rebelianckimi, w dużej mierze wspieranymi przez Libię Muammara Kaddafiego. Dla Francji Czad miał znaczenie strategiczne, był elementem jej wpływów w Afryce frankofońskiej oraz strefą, której utrata mogła oznaczać umocnienie się rywala w regionie Sahelu. W takim kontekście decyzja o interwencji była nie tylko gestem politycznym, lecz także częścią szerszej strategii utrzymania wpływów i stabilizacji strefy postkolonialnej. Pierwsza duża interwencja, Operacja Manta, rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Francja wysłała do Czadu kilka tysięcy żołnierzy, lotnictwo i wsparcie logistyczne, aby powstrzymać libijskie oddziały oraz sprzymierzone z nimi czadyjskie ugrupowania rebeliantów przed zajęciem stolicy Ndżameny i południowej części kraju. Ustanowiono tak zwaną linię czerwonych równoleżników, która oddzielała północ opanowaną przez siły związane z Libią od południa kontrolowanego przez rząd Habré. Choć operacja nie doprowadziła do całkowitego zakończenia konfliktu, ustabilizowała front i uniemożliwiła przeciwnikom rządu przejęcie pełnej władzy. Francja działała przy tym ostrożnie, nie dążyła do otwartej wojny z Libią, lecz do równowagi sił i zabezpieczenia swoich interesów, jednocześnie demonstrując gotowość do militarnego wsparcia sojuszników w Afryce. W czasie interwencji francuskiej walki w Czadzie miały charakter zarówno lądowy, jak i powietrzny. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku w ramach operacji Manta Francuzi rozmieścili kilka tysięcy żołnierzy, w tym oddziały Legii Cudzoziemskiej i spadochroniarzy oraz jednostki pancerne Legionu wyposażone w wozy A M L dziewięćdziesiąt i A M X dziesięć R C. Żołnierze ci zabezpieczali kluczowe miasta, bazy i linie komunikacyjne oraz współdziałali z armią czadyjską, wzmacniając jej morale i zdolności bojowe. Główne starcia toczyły się o północny Czad, regiony Faya Largeau, Koro Toro czy Oum Haluba, gdzie dochodziło do zaciętych walk z siłami wspieranymi przez Libię. Francuzi utrzymywali tak zwaną linię równoleżników, broniąc południa i centrum kraju przed ofensywą rebeliantów oraz Libijczyków, a w razie potrzeby używali lotnictwa i sił szybkiego reagowania do powstrzymywania przełamań frontu. Ogromną rolę odegrało francuskie lotnictwo. W operacjach lat osiemdziesiątych używano przede wszystkim myśliwców Mirage F jeden oraz samolotów szturmowych S E P E C A T Jaguar, które przeprowadzały rozpoznanie, naloty punktowe oraz ataki na kolumny pancerne przeciwnika. Wsparciem były samoloty transportowe Transall C sto sześćdziesiąt i Herculesy C sto trzydzieści, śmigłowce transportowe i bojowe, artyleria oraz wozy opancerzone V A B.
Dzięki temu Francja mogła szybko przerzucać ludzi i sprzęt oraz utrzymywać przewagę powietrzną, kluczową w pustynnym teatrze działań. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, po wznowieniu działań zbrojnych, Francuzi przeszli do operacji Epervier, w której działania były bardziej ofensywne. Wykonywano naloty na bazy libijskie, niszczono składy sprzętu i pasy startowe, co osłabiało zdolność Libii do prowadzenia działań w głębi Czadu. Rozstrzygające okazały się kampanie lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. Francuzi przeprowadzili słynny atak na bazę lotniczą Awadi Dam, niszcząc pas startowy i infrastrukturę, co poważnie ograniczyło operacyjność libijskiego lotnictwa. Jednocześnie wspierali czadyjską ofensywę lądową, zapewniając rozpoznanie satelitarne, doradców, łączność oraz część sprzętu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku rozpoczęła się tak zwana WOJNA TOYOT, gdy czadyjskie oddziały, poruszając się w szybkich kolumnach samochodów terenowych uzbrojonych w karabiny maszynowe i wyrzutnie rakiet przeciwpancernych, zaczęły zaskakiwać cięższe, ale wolniejsze jednostki libijskie. Francja nie prowadziła pełnoskalowej wojny za Czadyjczyków, ale jej wsparcie, uderzenia lotnicze, obecność Legionu i stała presja militarna pozwoliły odwrócić losy konfliktu. Ostatecznie siły związane z Libią wycofały się z większości terytoriów, a operacja stała się jedną z najważniejszych francuskich interwencji w Afryce, pokazując połączenie siły militarnej, wsparcia sojusznika i w efekcie interwencja Francji, połączona z ofensywą armii Hissène'a Habré, doprowadziła do strategicznego zwycięstwa nad Libią i przywrócenia kontroli rządu nad większością kraju. Francja zyskała prestiż i potwierdziła swoją rolę jako gwaranta bezpieczeństwa w Afryce frankofońskiej, a operacja Epervier utrzymywała francuską obecność wojskową w Czadzie jeszcze długo po zakończeniu działań bojowych. Jednocześnie interwencja pozostawiła pytania o zależność Czadu od francuskiej siły militarnej oraz o polityczne konsekwencje wspierania autorytarnego, choć skutecznego militarnie rządu Habré, kontroli politycznej nad regionem.